Ten, kto widział wczorajszy odcinek z Tonem, czyli z ekosystemem Telegrama, no to może sobie odpuścić tego live'a, a ten, kto nie ma czasu i chciałby po prostu w streszczeniu szybciutko sobie zobaczyć, o czym to jest w takim ogólniku, no to ten materiał jest właśnie dla niego i jest takim podsumowaniem, streszczeniem tego wczorajszego filmu. No to zaczynamy tak jak wczoraj, czyli od historii.
Cześć, witam wszystkich serdecznie. No i zaczynamy, tak jak powiedziałeś, to będzie dla tych, którzy nie mają czasu, więc zaczynamy. Słuchajcie, zacznijmy sobie od samej początku, samej genezy tego powstania tego blockchaina, bo to jest bardzo ważne, czyli Telegram, rok dwa tysiące trzynasty. Telegram powstaje w roku dwa tysiące trzynastym, tak? Dwóch twórców rosyjskich, Paweł Durow i jego drugi brat, też te same nazwisko. dwa tysiące trzynasty rok powstaje to jako startup. Później w dwa tysiące siedemnastym roku powstaje pewien problem, czyli brak po prostu, no nie ma tych pieniędzy, a jakaś, jakąś tą infrastrukturę po prostu trzeba cały czas opłacać. To są serwery, to są pracownicy, infrastruktura, to wszystko kosztuje, więc w dwa tysiące siedemnastym roku bracia Durow wpadają na pomysł, żeby po prostu stworzyć własny blockchain. Oczywiście to też gdzieś tam w głowach już było wcześniej, bo to też są fani kryptowalut, więc to nie jest tak, że oni nagle w dwa tysiące siedemnastym roku pows-, mają pomysł zrobienia jakiegoś blockchaina, tylko ta myśl już była dużo wcześniej, ale teraz był odpowiedni moment prawdopodobnie, aby w to wdrążyć. Więc oni wprowadzili w dwa tysiące osiemnastym roku już white paper swojego projektu, czyli tego blockchaina. No i co? No i zebrali na, na ten projekt dw-, prawie dwa miliardy dolarów, jeden przecinek siedem miliarda dolarów. To jest ogromna suma, to jest ogromna suma, tak, tak, to jest ogromny hajs.
Ogromny hajs.
Jeszcze to pamiętajmy, że to był dwa tysiące siedemnasty rok, to ta wartość pieniądza też była trochę większa niż to jest dzisiaj. Może nie bardzo dużo, ale jest to więcej. No i słuchajcie, blockchain, blockchain, czyli ten pomysł, on miał właśnie przynieść te pieniądze na tą całą infrastrukturę. No i rzeczywiście zebrali bardzo dużo pieniądze, zarejestrowali się, uwaga, w Stany, w Stanach Zjednoczonych, do tego wynajęli przede wszystkim jedną z takich bardziej popularnych, e, powiedzmy, takich biur, m, prawniczych, czy takich firm prawniczych, nazywa się Skadden ta firma. Em, tutaj przede wszystkim to oni im konstruowali całe te prawo pod Stany Zjednoczone, bo ta, pamiętajcie, że w Stanach prawo zjednoczone, znaczy w Stanach prawo do, do, dotyczące takich projektów krypto jest bardzo skomplikowane. Jak zobaczycie sobie na przykład na, na giełdy, tak? Jak zobaczycie sobie na przykład na giełdy, to zobaczcie, że tutaj mamy Binance, ale na przykład też jest Binance U S. Dlaczego tak jest? To są dwa różne podmioty. Oczywiście one są, e, skorelowane ze sobą, prawda? Natomiast to są dwa różne podmioty, dlatego że właśnie w, w Stanach Zjednoczonych te prawo jest bardziej skomplikowane i jest totalnie inne niż w Europie czy w innych krajach, tak? Także Wracając do me-, do tematu, słuchajcie, no w dwa tysiące osiemnastym roku jest ta zbiórka, Telegram już, je-, już na świecie jest dosyć popularny, bo tak jak powtarzam, Telegram powstał w dwa tysiące trzynastym roku, zebrali na ten, na ten blockchain dwa, prawie dwa miliardy dolarów i co? I okazało, okazało się, że w pewnym momencie, e, bracia Durow pracowali nad tym blockchainem, e, dogadali już to wszystko z S E C-iem, S E C, em, do, do, dali nawet ten cały dokument do S E C-u, e, który trzeba złożyć, żeby, żeby zrobić zbiórkę, żeby te pieniądze mo-, mogły być legalnie zebrane. Ten dokument został, e, dany do, do S E C-u, Forms D dokładnie się nazywa ten dokument. S E C dostał ten dokument, em, zbiórka została zrealizowana, pieniądze zostały zebrane. I co się okazuje, bracia Durow niestety, ale, e, troszeczkę z S E C-iem grali, można <laughs> powiedzieć, w ciula, dlatego że bardzo, em, no podeszli do tematu bardzo nieprofesjonalnie. Robili przede wszystkim, mieli na przykład jakieś deadline z jakimiś różnymi, em, terminami, tak? I co się okazywało, no nie dotrzymywali tych terminów. A pamiętajcie, że to, to nie jest tak, że robicie sobie projekt za tysiąc złotych, tylko za dwa miliardy dolarów i są, i tutaj jest bardzo dużo kapitału. No i rzeczywiście te raporty też dla S E C-u nie były regularnie oddawane. Nawet można powiedzieć, że przez osiemnaście miesięcy, uwaga, przez osiemnaście miesięcy tutaj mamy napisane, Telegram praktycznie z S E C-iem się nie komunikował po prostu, a były pytania o raporty. E, w końcu S E C się wkurzył, można powiedzieć. Sędzia też główny pod, pod naciskiem S E C-u powiedział, że trz-, musicie te pieniądze oddać. Ten projekt nie ma sensu, musicie tą kasę zwrócić, e, widzimy, że tutaj jest coś nie tak, em, terminy są niedotrzymywane, S E C nie lubi takich rzeczy, w Stanach Zjednoczonych takie rzeczy nie przechodzą, tam wszystko musi być czarno na białym, mimo wszystko, że wiadomo, utrzymanie takiej infrastruktury, czasami ten background nie jest zależny od ciebie, ale S E C-u to w ogóle nie interesuje i przede wszystkim tutaj był błąd braci Durow, że nie dotrzymywali terminów. No i co się stało? Od-, musieli oddać te pieniądze, e, jeden przecinek siedem miliarda dolarów musieli oddać i oddawali to do końca prawie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no do połowy tutaj powiedzmy jest napisane, że te pieniądze były oddawane jeszcze z procentem dziesięć procent, e, dostali jeszcze tam jakąś niedużą karę od S E C-u, to chyba było parę milionów dolarów. No i słuchajcie, i bracia Durow, czyli właściciele Telegrama, założyciele Telegrama powiedzieli po tej karze od S E C-u, że rzucają ten projekt, że dają sobie z tym projektem spokój, no i go porzucili, ale community cały czas ten projekt gdzieś tam rozwijała, ponieważ bracia Durow, e, oddali ten projekt jakby tym kom-, temu community, bo trzeba właśnie podkreślić, że te community Tona było cały czas aktywne wraz, e, wraz właśnie z właścicielami, kiedy jeszcze ten, e, jeszcze ten blockchain Tona był właśnie pod, pod rękoma, pod władaniem braci Durow, czyli właścicieli właśnie Telegrama, to też te community cały czas gdzieś tam współpracowało z tymi wła-, e, z tymi właścicielami Telegrama. Także, e, tutaj po prostu bracia Durow porzucili ten projekt, oddali to community i community po prostu pracowało nad tym projektem. I tutaj była bardzo ciekawa rzecz, o której też wczoraj żeśmy wspominali.
Czyli wdrożenie poprzez smart contract proof of work, bo pamiętajmy, że Telegram to jest kryptowaluta oparta na P O S. Tutaj możecie nawet przeczytać, mamy tagi e, na Cointelegraphie, czyli to jest proof of stake, to nie jest proof of work. Natomiast oni zrobili taki myk, że przez pewien okres czasu można było kopać tona kartami graficznymi. Jakieś nawet nagrałem film na ten temat, zobaczcie, to tak wyglądało. Mieliśmy tutaj hashrate Ethereum, było trzydzieści megahaszy, tutaj mamy ton obok, czyli ten dual mining, trzysta sześćdziesiąt megahaszy. I pamiętajcie, tutaj nie było zabezpieczania żadnej sieci jak w przypadku Ethereum, tylko tu były po prostu rozwiązywanie jakichś tam matematycznych, um, jakichś różnych tipsów, jakichś różnych po prostu obliczeń i za to byliście gratyfikowani w postaci e, tona. I co ciekawe, co oni zrobili, to przerzucili te pięć miliardów tokenów na smart contract i te pięć miliardów dolarów można było wykopać, prawda? Oni zrobili pięć miliardów tokenów, przepraszam, można było wykopać e, przez dwa lata. Dali okres dwóch lat i od dwa tysiące dwudziestego, od połowy właśnie roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy właśnie bracia Durow porzucili ten projekt, bo oni to porzucili właśnie w połowie dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy S E C e, zadecydował przede wszystkim o tej całej sytuacji. Znaczy S E C zadecydował w dwa tysiące osiemnastym, dokładnie była zbiórka, a w dwa tysiące dwudziestym bracia Durow oddali już ten projekt, porzucili już ten projekt i, dosz, i weszł, po, projekt wszedł w ręce community i wtedy, i wtedy community zarządziło, że wprowadzają smart contract, że i, i na tym smart contraccie wrzucają tam pulę tych tokenów, czyli tych toncoinów i te tony możecie kopać, mimo że projekt jest właśnie na proof of stake. I teraz pytanie, po co oni to zrobili? Zrobili to bardzo, mm, zrobili to bardzo sprytnie. Chodziło przede wszystkim o to, że, te, że ten projekt miał problem z S E C-iem. Miał tą całą czas tą sprawę i team Telegrama musiał oddawać te pieniądze, a z racji, że oni nie oddali tych pieniędzy od razu, bo to nie tak to działa, bo przecież te pieniądze zostały już zainwestowane wcześniej, tak? Więc skądś te pieniądze trzeba było y, pozyskać, no, one zostały wydane, więc trzeba było gdzieś je, skądś je wyczasnąć. A więc, e, a więc te community, które przejęło, e, te, przejęło ten blockchain, Ton, po prostu dało sobie ten okres dwóch lat kopania po to, e, aby w momencie, kiedy Telegram już odda te pieniądze mm, S E C-owi, bo tutaj mieli właśnie okres dwóch lat, czyli do końca praktycznie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to do tego czasu właśnie dali sobie taki deadline, powiedzmy, jeśli chodzi o proof of work. I oni zaimplementowali ten proof of work na blockchainie Tona po to, aby po prostu, y, S E C się nie przypieprzył do nich, mówiąc w skrócie, aby tutaj była ta decentralizacja, tak? Bo jeżeli tutaj jest decentralizacja, to tutaj nie ma żadnych zbiórek. Tutaj nie ma żadnej zbiórki, tu nie ma żadnych pieniędzy, tylko to jest decentralizowane i ktoś, kto kopie taką kryptowalutę, to jest po prostu kryptowaluta i to nie jest w formie żadnych zbiórek i tak dalej. Bardzo mądrze to obeszli, tą kwestię, y, S E C u i dali deadline do dwa tysiące, dali sobie deadline, y, te community to nadały sobie deadline do, do połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego, aż ta cała sprawa z S E C-iem ucichnie, aż ta sprawa już zostanie rozdmuchana. No i rzeczywiście tak się stało w, pod koniec, w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Toncoin przestał już być kopany i teoretycznie mamy ciągłość już od tamtego momentu do dnia dzisiejszego. I co jeszcze bym chciał dodać, zanim powiem też, jak ten blockchain działa, bo to też jest bardzo ważne, że prawdopodobnie to też nie jest do końca tak, że, e, twórcy Telegrama porzucili w stu procentach ten projekt. To jest ciekawe, bo oni cały czas gdzieś te, mm, są jakby, to są ci, ci z tego community, którzy pracują nad blockchainem Tona dzisiaj, to nie są ludzie randomowi, to są, to są dobrzy znajomi twórców Telegrama, to jest ciekawe, więc prawdopodobnie twórcy Telegrama po prostu gdzieś tam, e, cały czas nad tym projektem pracowali, ale nieoficjalnie, prawda? Trzeba to podkreślić. To tak jakbym ja się z tobą CryptoAnonym powiedział, słuchaj, no nie robimy tego kanału, ale mimo wszystko gdzieś tam jakąś grafikę raz na jakiś czas byś mi wysłał, no to zawsze rękę dokładasz, ale nikt o tym nie wie, nie? To tak było mniej więcej skonstruowane. I teraz, e, powiemy sobie już na koniec z mojej strony, jak działa ten blockchain, bo to jest bardzo ciekawe. Przede wszystkim, e, zobaczcie, mamy Tona, jeżeli mamy na przykład jakąś ilość transakcji na tym Tonie, mamy powiedzmy dziesięć tysięcy transakcji, e, na jeden blok, który blok akceptuje, ale mamy powiedzmy jedenaście tysięcy teraz tych transakcji, to te, ten blok się rozdziela na mniejsze części. To jest ciekawe, ten łańcuch się po prostu rozdziela i nawet jeżeli mamy jakąś kolejkę, to ta kolejka rozpowsze-, to powiedzmy rozprowadza się po, po, po tych wolnych blokach i to jest fajne właśnie w Tonie. Czyli ten blockchain to nie jest tylko jakaś taka ciekawostka, że to jest połączone z Telegramem i to tyle, ale nawet sama technologia jest naprawdę interesująca. Także jeśli chodzi o Tona, naprawdę wygląda to interesująco i sam blockchain jest bardzo ciekawy, jest szybki, jest dynamiczny, jest taki skalowalny przede wszystkim, tak? I ta komunikacja właśnie pomiędzy tymi shardami, bo te właśnie bloki, te roz-, roz-, te, te bloki, które są, mm, rozdzielone, te shardy, one się komunikują ze sobą natychmiastowo i to już jest wprowadzone, to co Ethereum jeszcze nie ma, to co Ethereum chce wprowadzić niedługo, niebawem, to już Ton ma, więc jeśli chodzi o technologię, Ton jest naprawdę ciekawą technologią i właśnie co jest ciekawe, to cały czas, em, nad Tonem pracuje dzisiaj właśnie te community i prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, e, twórcy Telegrama również gdzieś tam nieoficjalnie tą rękę nad tym projektem trzymają, także no, tyle ode mnie.
No tak, dzięki wielkie, Dorian, za tutaj szczegółową historię. Trochę z roadmapą już też poleciałeś. My przejdziemy sobie już do CoinMarketCapa. Ton na dzisiaj jest wyceniany na dwa i pół dolara niecałe. Możemy sobie zobaczyć, jak tutaj historia ceny, no hype po te aukcje, numery i nazwy tutaj ładnie Ton robi, użyteczność z tego tokenu. To jest bardzo ważne, żeby właśnie kryptowaluta nie była tylko kolekcjonerska, ale żeby była użyteczna. To za chwileczkę do tego przejdziemy. Warto tu dodać także, że ich w obiegu jest jeden miliard dwieście dwadzieścia jeden milionów i to jest bardzo mało supply, bo dwadzieścia cztery procent tylko. Maksymalna podaż pięć miliardów, ale tak jak widzicie, całkowita wynosi troszeczkę powyżej pięciu miliardów, bo tutaj, tak jak Dorian wczoraj tłumaczył, to najprawdopodobniej pochodzi z kopania tej kryptowaluty, e, wtedy, kiedy była właśnie na Proof of Work. No super, to było, to było super rozegranie, żeby odciąć się od seku, bo no w sumie to było naj, najbardziej teraz się obawiałem właśnie, jak to było rozwiązane, ponieważ no takie trochę wydymanie seku, no ale jeżeli w taki sposób to zrobili, to myślę, że teraz już nie będą mieli z tym problemów.
Tak.
Warto jeszcze sobie spojrzeć na to, na jakich rynkach oczywiście ten ton występuje. Widzimy tutaj KuCoin, oczywiście Uniswap, PancakeSwap. Uniswap to pamiętajmy, że on będzie zawinięty najprawdopodobniej na sieci Ethereum w jakiegoś tam, w jakąś pochodną. O K X, Huobi, Gate, Poloniex jeszcze nie ma na Binance. Warto wspomnieć, że Ton po samej tej wylistowaniu własnych nazw i teraz tych numerów też zaczął się listować, żeby wykorzystać ten cały hype i dlatego tutaj no, działa to. No przejdźmy sobie teraz na stronę Ton, tak to wygląda. Tutaj mówią, że są w pełni zdecentralizowanym łańcuchem blokowym warstwy pierwszej zaprojektowanym przez Telegram do obsługi miliardów użytkowników. No i tutaj właśnie to jest to, co Dorian tłumaczył, oni bardzo fajnie, tak jak w sumie Ethereum dwa zero ma się skalować, czyli wykorzystując podział tej sieci, tworząc takie kolejne odnogi, które będą przetwarzać te sieci. No tutaj sobie przyjrzyjmy może tę całą stronę, jak to wygląda. Ton, waluta przyszłości się reklamują, mamy oś czasu, za chwilkę przejdziemy do całej roadmapy. Portfele Ton, warto tutaj sobie wspomnieć, że jest ich kilka, ja osobiście korzystam z Tonkeepera, no niestety nie, ja przynajmniej z tych, co korzystałem, to nie działa tak jak MetaMask, że się wpinasz, tylko musisz akurat jak masz na telefonie zeskanować ten e, kod Q R i dopiero się w taki sposób logować. Jest to z jednej strony upierdliwe, no ale z drugiej strony no po prostu takie rozwiązanie wybrali, no może w końcu zrobią to troszeczkę inaczej. No tutaj mamy porównanie z Ethereum dwa zero, z Solana, więc dla zainteresowanych może sobie, można sobie to odpalić i przeczytać. W ogóle oni w mm, całym white paperze bardzo dużo się porównują z innymi blockchainami, więc mają bardzo duże aspiracje, żeby z tymi blockchainami rywalizować i osiągać kolejne, kolejne jakieś sukcesy.
No dobra, tutaj mieliśmy stronę, przejdźmy sobie do mapy drogowej. Warto tu, to, tu jest ta właśnie historia w sumie też w skrócie opisana, którą już Dorian opowiedział, więc już nie będę jej przytaczał. Jeżeli ktoś jest skłonny i chce sobie na spokojnie to przejrzeć, to jak wejdzie na stronę Ton i wybierze roadmapę, no to tam będzie wszystko miał. Co oni mają tutaj zaplanowane na najbliższy okres? Musimy sobie przewinąć. Na kwartał trzeci roku tego ma witryna Ton, no to już zrobiliśmy, jesteśmy tutaj. Przechowywanie Ton mają jeszcze w tym roku i na początku łańcuch krzyżowy blockchain i e, wirtualnej maszyny Ethereum, więc staną się cross-chainowi, więc bardzo fajnie, bardzo ambitny projekt. E, przejrzyjmy sobie jeszcze tutaj, jakie aplikacje, no na przykład ma, tak wygląda jeden z Explorerów Tona, mamy także mosty do Ethereum, nie, nie to, do Ethereum i do Binance Smart Chaina. Mamy ton swapy, więc można już sobie tutaj wymieniać. D N S-y możemy sobie kupić. Te D N S-y są dość drogie, jeżeli chcecie na przykład <laughs> taką małą i jeszcze są w formie aukcji robione, więc no wiecie jak jest. Jak weźmiecie troszeczkę dłuższą nazwę, no to już nie kosztuje to tak dużo, ale dalej to w formie aukcji. No i oczywiście by nie mogło zabraknąć, że na tej sieci powstał Dogecoin, więc tak jak wszędzie pieska też mamy i tutaj. No dobra, już streszczając, żeby to za długo nie trwało, warto właśnie przejść teraz do tych najważniejszych rzeczy, które się dzieją dookoła Tona, czyli tych całych licytacji w numerach i nazwach użytkowników. Takie nazwy użytkowników są przydatne, w szczególności jak macie firmę, czyli no ma, no na przykład jak sobie zerkniemy, co było najszyb-, najdrożej sprzedane, no to widzimy takie news dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące ton, no to jest dwa przecinek cztery miliona dolarów, więc to są ogromne kwoty. Nie wiadomo też, czy nie robili tego między sobą, żeby tylko te ceny wypompować. Wiadomo, że też tak się robi z tokenami N F T, ale no w każdym razie tak tu chodziły. Auto, bank, no takie dość to są nazwy, które faktycznie by mogły być wykorzystane wysoko. Pamiętajmy, że Ton ma także siedemset ton, przepraszam, Telegram ma siedemset milionów użytkowników miesiąc do miesiąca aktywnych. E, tutaj mm, skupując takie nazwy, em, no to same branże robią sobie reklamę, łatwość tej komunikacji i jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę to, że to jest taki też, jak już wczoraj Dorian też na tym fajnie wspomniał, pomost pomiędzy Web dwa a Web trzy i normalnymi ludźmi, bo większość użytkowników jednak nie ma nic wspólnego z kryptowalutami, a tutaj Ton tak jakby pierwszą, większa, wielka taka, em, fo-, społecznościowa platforma wchodzi z Web trzy i pokazuje ludziom, tak? Niektórzy będą chcieli odkupić nazwy, więc tym samym się zainteresują z stroną, y, kry-, kryptograficznymi projektami. Niektórzy będą chcieli mieć numer. A co do numerów, to numer to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ numery, jak wiecie, żeby zarejestrować Telegrama, to musicie posiadać, y, numer telefonu, na który przychodzi kodzik i tam sobie rejestrujecie. No i jeżeli, no to jest upierdliwe, jeżeli chcesz być anonimowym, no to w czasie rejestracji numerów na świecie już teraz, w czasach takich, no ciężko być anonimowym. Wiadomo, istnieją inne sposoby, ale to nie o tym. Możesz legitnie sobie wymintować numer, czyli stworzyć na Telegramie. No i jak, o co tutaj chodzi w ogóle, bo z tym też jest duży szał, przez to też obserwujemy w ogóle wzrost ton, em, sobie na, w ogóle jego wartości. I jeżeli chcecie wymintować, to od dziesiątego grudnia około, już nie pamiętam dokładnie kiedy to startowało, można było tworzyć te numery za dziewięć ton. I od trzynastego grudnia ta cena sz-, zaczęła iść co trzy godziny do góry o jeden. No na chwilę obecną wynosi trzydzieści sześć ton i będzie rosnąć tak długo, aż osiągnie dziewięćdziesiąt dziewięć ton i te aukcje zatrzyma-, zatrzymają się po prostu. I to samo powoduje, że, e, wartość tych numerów idzie do góry. Więc osoby, które sobie stworzyły te numery, weźmy sobie na przykład na sprzedaż, no to najtańsze już chodzą za siedemnaście, więc jak stworzyłeś na przykład taki numer sobie za dziewięć, o tutaj gościu stworzył za dziewięć, no to masz już prawie sto procent zysku względem ton, nie licząc jeszcze tego, że pewnie kupowałeś to jak ton kosztował jeden przecinek siedem dolara, a nie dwa i pół. No dobra, mniejsza z tym. To jest bardzo ważna rzecz, że będzie można tutaj anonimowo poruszać się na Telegramie i to w ogóle może zapoczątkować cały trend na wszystkich mediach społecznościowych. No ja czekam tylko, kiedy właśnie jeszcze te numery, e, wirtualnych kart SIM pojawią się na N F T i w ogóle, e, by było już, e, cudownie. Co tu jeszcze można powiedzieć o tym? O, właśnie, warto wspomnieć na to, tutaj mamy taką stronę z N F T, bo oczywiście te wszystkie domeny, te numery, nazwy są tworzone właśnie na N F T i to jest takie bardzo ważne wykorzystanie tokenów N F T. Widzimy, że ten trend z tych głupich obrazków, które często w ogóle nie były użyteczne, bo nie mówię o tym, jeżeli masz obrazek, który cię wpuszcza na imprezy, który coś robi, ma tą użyteczność w sobie, no to okej, fajnie, wtedy możesz z własnej osoby wypromować często jakiś projekt. Jest na przykład tak, jak robi to teraz Trump, wypuścił własną kolekcję, gdzie można się na przykład z nim spotkać, gdzie pewnie będziesz musiał mieć określoną liczbę tych N F T i to jest zarąbiste. I tutaj możemy sobie zerknąć właśnie, mm, że tych tokenów od wczo-, wczoraj było czterysta osiemdziesiąt tysięcy, dzisiaj już mamy sześćset osiemdziesiąt tysięcy, więc zbliżamy się do miliona. Myślę, że milion zostanie przebity. Sami sobie odpowiedzcie, czy to dużo, czy to mało, bo mi ciężko na to odpowiedzieć. siedemset milionów aktywnych użytkowników, więc teoretycznie mało, tylko dużo tych ludzi nie będzie chciało tego mieć numeru a-, anonimowego, a w ogóle się o tym nie dowie, może w przyszłości. W każdym razie jest bardzo ważne, że ta podaż już nie będzie dochodzić, tylko będzie trzeba to odkupić z, z rynku, który już jest. No jak widzimy, nazw mamy pięć przecinek siedem miliona, więc sporo więcej niż tych numerów. No dobra, y, to chyba już wszystko z mojej strony. Powiedzieliśmy o najważniejszych rzeczach. Jeżeli Was interesuje tematyka całej kryptowaluty T O N, to zapraszam Cię na wczorajszy film, który nagraliśmy tutaj z Kryptopigułą i chłopakami, jeszcze ProSniffer i Chrisu był z nami. Znajdziecie go na moim kanale, znajdziecie go na kanale Doriana. U mnie akurat to jest playlista, e, i tam macie playlisty Dojor i tam wszystkie są projekty, które my badaliśmy i między innymi jest właśnie ten ton. To jest godzinny filmik, dlatego na rzecz tego powstał teraz krótszy, dwudziestominutowy dla osób, które nie mają tyle czasu. Hej, dzięki!
Cześć. Ja już na, kończy, na koniec, tak? Może mogę kończyć?
Tak, tak.
Tak, ja już kończąc, dwie minuty dosłownie, chcę wam powiedzieć tylko jeszcze w ogóle założenie tego blockchainu tak na szybko. Zobaczcie, tutaj jeśli chodzi o ton, mamy, mamy takie założenie, że ton jest tak jakby tym shardem pomiędzy innymi kryptowalutami. Zobaczcie, mamy tu w środku Ethereum, pomiędzy nim, czy o wokół Ethereum jest ton, czyli chodzi o to, że on ma być takim powiedzmy łącznikiem innych blockchainów. Takie jest założenie Tona, także w ten sposób podchodźmy do tego blockchaina, takie jest zało- jego założenie, taki jest jego cel. Druga sprawa, bo to też jest bardzo ważne, o czym trzeba wspomnieć, jest dzisiaj fundacja Tona i głównymi, założy- głównymi członkami tej, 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 tej fundacji jest Justin Hyun, to jest osoba, która też jest, nie jest anonimowa. Tutaj widzicie wywiad nawet jest z tą osobą na kanale Ton and Kio. Jest Justin Hyun, jest jeszcze Cyril Malew oraz Tal Cole. To są ludzie, Tal Cole i Justin Hyun to są tacy, takie główne twarze, jeśli chodzi o Tona, także pamiętajcie, to też nie jest jakiś anonimowy projekt, który, którym rządzą jacyś anonimowi dzisiaj twórcy, on tam też jest twarz. I tak jak w przypadku Ethereum, pamiętajcie, Ethereum też ma fundację, nawet w momencie, kiedy, nie wiem, Ethereum umarłby, powiedzmy Vitalik Buterin, to cały czas Ethereum będzie działać, bo tam jest fundacja. I tak samo wygląda to w przypadku Tona, a więc Justin Hyun oraz Tal Cole to są takie główne dzisiaj postacie, jeśli chodzi o właśnie projekt Ton. No to tyle ode mnie.
No dobra, dzięki wszystkim, że przybyliście. Zapraszamy Was na nasze kanały, na nasze grupy społecznościowe i na CryptoAnonym, i na Kryptopolska. I trzymajcie się. No na pewno mamy ciężkie czasy, yy, takie psychicznie, ale pamiętajmy, nagrody, które się zbiera później, yy, to są nie takie łatwe, jak niektórym się wydaje. Na przykład miałeś szczęście, bo yy, kiedyś tam coś tam, nie? No dobra, dzięki wielkie.
Tak.
Pamiętajcie, jeszcze tylko przypomnę, że to nie są porady inwestycyjne, wy podejmujecie własne decyzje, nie można się kierować. My tutaj przedstawiliśmy dobre i złe strony. Wiadomo, teraz wygląda to on bardziej optymistycznie, ale wielkim zagrożeniem jest tego, że jest bardzo dużo tokenów jeszcze nie w obiegu i na to trzeba uważać, ponieważ spuszczanie tych tokenów w przyszłości może spowodować duże zjazdy ceny.
Tak.
No i to jest dla mnie takie największe zagrożenie. Drugim może gdzieś tam, że ten S E C jednak kiedyś się odezwie, jednak wrzucenie to na proof of work może im po, mocno, myślę, że pomogło w tym, żeby się do nich nie odezwał. No dobra, dzięki wielkie.
Tak, tak.